Siemanko widzowie, niedawno był odcinek, gdzie robiłem 11 rebirtha. I w tym odcinku chciałbym wam pokazać moje brainroty, na przykład Spioniro, Golubiro, Cocofanto Elefanto, to są nowe. I do 12 rebirtha potrzebny jest Odin Din Din Dun, którego mam, i 7 trylionów. Czyli bardzo dużo kasy. A tyle właśnie muszę bardzo długo zbierać. Zbierzmy kasę i zobaczymy, ile będzie razem. I tu prawie 500 bilionów. Czyli tylko połowa tego, co trzeba. I nie ma już takich dobrych brainrotów. I ten rebirth jest giga turbo ciężki, dużo pieniędzy trzeba. Sprawdźmy. Gangster Footera, Gangster Footera, ale ja mam Malame Amarelo. Pinguino Cocosino, nigdy nie miałem. Brutto Gialutto, Rhino Tostrino, Salaminio, Pinguino. Spróbujemy zrobić. Albo i nie. Co tu mamy? Squalana, Topi Topi Ta, Topi Tipi Taco, Trenostruzo Turbo 3000, Giraffa Celestra. Dobra. Przechodząc do rzeczy, mam słabe brainroty i będę pewnie musiał, znając życie, milion lat zbierać te 7 trylionów, bo Din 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 Duna mam. Jakby po prostu widzowie chciałem poprosić, na przykład jeżeli ktoś z was ma, będziesz na odcinku i mógłby mi ktoś na przykład dać jakiegoś brainrota dobrego albo pożyczyć, żeby sobie pofarmić pieniądze. I bym sobie pofarmił kasę i bym zrobił tego 12 rebirtha. Więc chciałem też przypomnieć, zostaw widzu subika, łapeczkę w górę, możesz mnie wesprzeć, link masz w opisie. I bym bardzo poprosił, żebyś na przykład mi dał jakiś brainrot, jeżeli chcesz, który jest dobry i daje dużo kasy, żeby szybciej nazbierać pieniądze. Dobra. A na tym odcinku będę kończył i nara.